W głębi duszy wiesz, że stać cię na więcej. Czujesz to, ale z jakich względów tego nie robisz? Być może mówisz sobie, że jestem leniwy, brakuje mi dyscypliny, prokrastynuję, ale to nieprawda. Nie chodzi o to, czego chcesz, lecz chodzi o to, czego nie chcesz. Brzmi dziwnie, prawda? Więc pozwól, że ci wyjaśnię, ponieważ kiedy ja to zrozumiałem, to całkowicie dzięki temu zmieniłem moje podejście do osiągania celów. Więc odpowiedz sobie na trzy pytania. Czego masz już serdecznie dość? Czego już nie możesz znieść? I co sprawia ci największy ból? I to są pytania, na które ludzie zazwyczaj nie chcą odpowiadać, ale jeżeli na nie nie odpowiemy, to nie wyznaczymy nowej trasy swojego życia. Pozwól, że zrobimy sobie prosty eksperyment. Wyobraź sobie, że chcesz od nowego roku regularnie zacząć ćwiczyć, bo słyszałeś, że dzięki temu będziesz zdrowszy. Bardzo prawdopodobne, że już nawet kiedyś tak próbowałeś. I jak, zmotywowało cię to? Raczej słabo, co? Ale wyobraź sobie, że masz diagnozę od lekarza. Jeżeli nie zaczniesz ćwiczyć, to niedługo umrzesz. Czy to by cię zmotywowało? Pewnie tak, co? Z psychologicznego punktu widzenia człowiek jest zdolny do znacznie większego wysiłku, żeby uniknąć bólu, niż żeby coś zyskać. Prosty przykład. Gdybym powiedział ci, że musisz przez najbliższe 5 lat chorować po 14 godzin dziennie, żeby zarobić 1 000 000 złotych, to nie ruszyłbyś się z miejsca, prawda? Ale gdybym powiedział ci, że jeżeli nie zaczniesz pracować po 14 godzin dziennie, to stracisz 1 milion złotych, to prawdopodobnie natychmiast ruszyłbyś się do roboty. Dla zysku robimy niewiele, dla straty zrobimy wszystko. Już ci tłumaczę na swoim przykładzie, dlaczego tak jest. Praktycznie do 30 roku życia nie mogłem nawiązać bliskiej relacji z kobietą. Byłem sfrustrowany, nie czułem się w pełni mężczyzną i czułem się niekompletny. Brakowało mi poczucia własnej wartości. Ten jeden problem miał wpływ na całe moje życie. I ten ból stał się moim najlepszym paliwem. Kiedy uświadomiłem sobie, że to nie jest tylko brak kobiety, ale tak naprawdę to ma przełożenie na całe moje życie i ja już nie mogę ze sobą wręcz wytrzymać, wtedy momentalnie zabrałem się do roboty i zaczął się mój rozwój. Zacząłem czytać książki o rozwoju osobistym, bo chciałem być inteligentnym rozmówcą. Zacząłem ćwiczyć na siłowni, bo chciałem być atrakcyjny. Zmieniłem dietę, bo chciałem wyglądać zdrowo. Potem zadałem sobie pytanie, co sprawia, że moja osoba odstręcza kobiety? Piję alkohol? Trzeba zrezygnować. Oglądam pornografię? Trzeba usunąć. Mieszkam z mamą? Należy zmienić. To znaczy nie mamę, tylko miejsce zamieszkania. Więc wyjechałem za granicę, żeby zarobić większe pieniądze i się oczywiście też usamodzielnić. Później założyłem własną działalność i kanał na YouTube. I teraz zobacz, byłem zdolny do takiego poświęcenia, do takiego dyskomfortu, do przełamywania w sobie tylu różnych blokad i barier, że to jest w sumie aż niesamowite. Ale czy byłbym zdolny do tego samego, gdybym po prostu na przykład chciał mieć fajną kobietę, bo wszyscy mają fajne kobiety? No nie sądzę. I ja nie wiedziałem, co się wydarzy po drodze. Nie wiedziałem, że będę zdrowszy, bardziej wysportowany, oczytany, wolny od nałogów i mający znacznie większą zdolność finansową. Gdybym wyznaczył sobie po kolei każdy z tych celów, to prawdopodobnie nie osiągnąłbym ich wszystkich. Ale że te wszystkie cele wydawały mi się rozwiązaniem mojego podstawowego bólu, to zrealizowałem je bez narzekania. I dziś mam partnerkę, ale paradoksem tego całego procesu dochodzenia do tego celu jest to, że ja w sumie po drodze nie stałem się tylko atrakcyjnym mężczyzną, ale ja generalnie zmieniłem całą swoją osobowość. Mój głód miłości był tak duży, że mogłem zmienić w sobie wszystko. I to jest klucz, ponieważ nasz największy problem jest również naszym największym skarbem, bo w normalnych warunkach nie bylibyśmy zdolni do takiego zaangażowania i poświęcenia. Wielkimi krokami zbliża się rok 2026 i większość osób przejdzie przez mniej więcej taki pięcioetapowy proces. Tym razem będzie inaczej. To jest ten rok, czuję to. Od tego roku zaczynam na poważnie. To wcale nie jest takie trudne. Ha, mówiłem, że dam radę. Dlaczego nie zacząłem wcześniej? O rany, jeden dzień mi nie zaszkodzi. Zasłużyłem na odpoczynek. I tak zrobiłem więcej niż zwykle. Przesadziłem z ambicjami. No wiesz, praca, dzieci, rodzina, obowiązki. Inni mają łatwiej. Zresztą to i tak nie było dla mnie. Ale przynajmniej próbowałem. Wiedziałem, że tak będzie. Znowu to samo. Może już taki jestem. Nie wiem, coś jest ze mną nie tak. Nie mam chyba siły woli. Ale jest też oczywiście inna droga, jeżeli chodzi o realizację celów. Posłuchaj proszę Gosi, która brała udział w 4-miesięcznym procesie ze mną.
Nie polecam pracy z Karolem, jeśli chcesz łatwych rozwiązań na skomplikowane problemy czy magicznej afirmacji, która odmieni Twoje życie z dnia na dzień. Natomiast bardzo polecam pracę z Karolem, jeśli interesuje Cię prawdziwy rozwój osobisty nastawiony na głęboką pracę podstaw ze swoimi przekonaniami, cieniami, trudnymi emocjami czy zmianą nawyków. To trening wytrwałości, dyscypliny i umysłu nastawiony na działanie, sprawczość i realizację celów. Karol ma ogromną wiedzę, jest bardzo wspierający w procesie zmiany, która owszem jest spektakularna, jeśli wykona się swoją część pracy. U mnie rzeczywiście dzieją się cuda, to znaczy sprawiam, aby mogły się dziać. Ogromna wdzięczność i z całego serca polecam.
Gosia Drewniak.
Więc jeżeli chcesz zrealizować więcej w 4 miesiące niż przez ostatnie prawdopodobnie kilka lat, to zapraszam Cię serdecznie. Wszystkie szczegółowe informacje znajdziesz w linku w komentarzu, a my przechodzimy dalej do filmu. Pułapka komfortu to jeden z bardziej podstępnych mechanizmów hamujących nasz rozwój, ponieważ strefa komfortu to przestrzeń, w której wszystko jest przewidywalne. Ale nie jest strefą realnego komfortu, ponieważ występują w nim takie stany i uczucia jak niezadowolenie z siebie, rozleniwienie, frustracja, apatia, brak energii i ochoty do działania. Jedyne, czego nie ma w tej strefie, to lęk. Dokładniej mówiąc, można by powiedzieć, że strefa komfortu to tak naprawdę negatywna strefa, ale bez lęku. Ponieważ jeżeli nie robimy nowych rzeczy, nie uczymy się niczego nowego, nie ryzykujemy, nie osiągamy w życiu więcej, to zwiększamy ogólne niezadowolenie z siebie i zaczynamy zaniżać poczucie własnej wartości. A robienie tych wszystkich powyższych rzeczy zawsze jest związane z jakimś dyskomfortem i stresem, czyli podświadomym lękiem. Jeżeli wychodzisz do świata i robisz nową rzecz, to będziesz zestresowany i ty nie chcesz tego czuć. Wolisz czuć inne emocje, takie jak niezadowolenie z siebie, frustrację i rozleniwienie, bo one mniej bolą. Ale czy aby na pewno? Ja uczę się tego, że wolę odczuwać tymczasowy stres czy lęk w trakcie wykonywania nowej dyskomfortowej sytuacji, ponieważ wiem, że nagrodą po zrobieniu tej czynności będzie wzrost mojego poczucia własnej wartości. Jeżeli chodzi o strefę komfortu, to po pierwsze, komfort staje się uzależniający. Im dłużej w nim siedzisz, tym bardziej kurczy się twoja tolerancja na dyskomfort i odczuwanie stresu. To jest jak mięsień, który zanika bez użycia. Po drugie, ego tworzy iluzję produktywnego czekania. Najpierw się przygotuję, jeszcze nie czas, jak będę gotowy i tak dalej. Tyle, że gotowość nigdy nie nadchodzi, ponieważ jest to niemożliwe. Nie możesz być gotowy na coś, czego jeszcze wcześniej nie doświadczyłeś. Możesz się oczywiście maksymalnie przygotować, ale po prostu brakuje ci doświadczenia. Więc jeżeli coś nie jest doświadczone, to jest to również zawsze owiane pewną dozą niepewności, wątpliwości, lęku i dyskomfortu i to jest normalne. Więc nie chodzi o to, żeby czuć się przyjemnie, lecz chodzi o to, żeby zaakceptować dyskomfort jako cenę za rozwój. Pierwsza szlachetna prawda buddyzmu mówi, że życie zawiera w sobie cierpienie. Więc nie chodzi o to, żeby uniknąć cierpienia, tylko pytanie brzmi, jakie cierpienie wybrać? Cierpienie pasywne to ból z powodu braku działania, stagnacja, poczucie zmarnowanego potencjału. To cierpienie nie prowadzi donikąd, ono tylko się kumuluje i zatruwa życie.
I cierpienie aktywne to ból w drodze do czegoś, na przykład zmęczenie, strach, porażki, rozczarowania. I to cierpienie ma kierunek, jest ceną za rozwój i sumarycznie zawsze przynosi zysk. I największy paradoks jest taki, że próba uniknięcia wszelkiego cierpienia przynosi największe cierpienie, a świadomy wybór własnego cierpienia przynosi poczucie wolności i kierunku i zawsze przynosi jakiś zysk. Viktor Frankl, psychiatra, który przeżył obozy koncentracyjne, zaobserwował coś fundamentalnego. Ludzie, którzy mieli powód do życia, przeżywali, a ci, którzy tracili sens życia, umierali jako pierwsi. Stąd jego słynne zdanie: człowiek może znieść wszystko, jeżeli wie dlaczego. Steven Levine, buddyjski terapeuta, pomagał ludziom przygotować się do śmierci w ich ostatnim roku życia i napisał książkę Gdybyś miał przed sobą ostatni rok życia. Zaobserwował on, że kiedy na kogoś pada niespodziewanie wyrok śmierci, to ta osoba nagle stawała się bardziej świadoma czasu. Bardzo często w takiej sytuacji te osoby paradoksalnie budziły się do życia i zaczynały intensywniej działać. Odkrywały swój sens życia oraz zaczynały robić to, co naprawdę ma dla nich znaczenie. Dlatego Memento Mori jest jednym z najbardziej inspirujących tekstów wszechczasów, tylko ludzie go po prostu dobrze nie rozumieją. Pamiętaj o śmierci. Przeprowadźmy sobie pewien eksperyment i powiedzmy, że zaczynamy stosować to ćwiczenie stoików Memento Mori, pamiętamy o tym, że umrzemy i na przykład każdego dnia rano budzimy się z tą myślą, cóż, być może dzisiaj umrę lub najbliższej nocy umrę, co jest akurat wielce prawdopodobne, ponieważ aż 160 tysięcy ludzi dziennie umiera, więc dlaczego nie miałbyś być jedną z tych osób? Chociaż nawet Dalaj Lama miał pewne obawy co do tego ćwiczenia i sugerował, czy czasem ludzie nie wezmą butelki tequili, nie pobiegną na plażę i nie zaczną robić głupich rzeczy. Ale tak myślą tylko ludzie, którzy nie robili tego ćwiczenia, ponieważ eksperyment udowodnił nam, że tak naprawdę właśnie ludzie zaczynają żyć celowo, sensownie, wartościowo i chcą być jak najlepsi dla innych ludzi, czyli chcą dać coś od siebie innym ludziom, chcą, żeby inni ludzie ich bardzo dobrze zapamiętali, więc okazuje się, że wykorzystują dosłownie każdą chwilę danego dnia na to, żeby być lepszym człowiekiem. Więc widzisz, cel tworzy strukturę.
Ja jestem w teraz i wiem, dokąd zmierzam. Bez celu czas niestety staje się wrogiem, ponieważ każdy dzień jest taki sam, nic nie prowadzi do niczego. I to jest definicja piekła psychologicznego. Żeby jeszcze bardziej pobudzić Twoją wyobraźnię, zróbmy sobie taki prosty eksperyment. To jest kropka. I ta kropka symbolizuje jeden tydzień Twojego życia. A to jest 4000 kropek, które symbolizuje średnią statystyczną długość życia. Nie wydaje się zbyt dużo, co? Jeżeli masz około 40 lat, to należałoby odjąć 2085 kropek, czyli ponad połowę. Zostaje Ci 1915 tygodni życia. I to przy dobrych wiatrach, jeżeli będziesz się dobrze prowadził. A czym jest jeden tydzień? To zapytaj się siebie, <laughs> jak spędziłeś ostatni tydzień, czy był to najbardziej wartościowy tydzień twojego życia, czy zrobiłeś w nim coś super konstruktywnego, czy uratowałeś planetę przed czymś? Bo im starsi tak naprawdę jesteśmy, tym to poczucie czasu pędzi coraz szybciej i okazuje się, że no my po prostu wpadamy w pewnego rodzaju taki totalny automatyzm, nie zdajemy sobie z tego sprawę. Czas leci tak, że tydzień leci za tygodniem, miesiąc za miesiącem, rok za rokiem, a my w zasadzie mamy poczucie, że stoimy w miejscu. I dopóki nie zaczniemy sobie pamiętać o memento mori, czyli po prostu, że czeka nas śmierć i nie zaczniemy robić naprawdę wartościowych i ważnych dla nas rzeczy, to później na starość obudzimy się rozczarowani, sfrustrowani sobą, przede wszystkim sobą, tak, a nie życiem, bo tyle różnych okazji przepuściliśmy przez palce. Więc to jest bardzo dobre ćwiczenie. Bez celu każda decyzja jest bez znaczenia. Możesz iść w lewo, możesz iść w prawo. Tracisz po prostu sens życia. A bez sensu życia, który nadajesz tak naprawdę ty sobie sam i nikt inny, przypominam Frankla, po prostu umierasz za życia. Ale gdy wiesz, dokąd zmierzasz, to wszystko nabiera sensu. Twoje życie, wybory, praca, działania, spotykane osoby. Jeżeli masz cel, to ludzie dosłownie schodzą ci z drogi, bo oni widzą, że ty wiesz, dokąd zmierzasz. I w twoim życiu pojawiają się osoby, które są gotowe cię wesprzeć. Czy to jest prawo przyciągania? No nie, no nie róbmy z tego żadnej ideologii, to jest bardzo podstawowa psychologia. Istnieje coś takiego jak koło życia, czyli można je podzielić na takie nasze kluczowe 6 sfer. Zdrowie, relacje, pracę, finanse, rozwój osobisty czy duchowy i odpoczynek. I ja kompletnie nie jestem zwolennikiem tego podejścia, jak zostało wymyślone to koło. Natomiast dla nas jest to o tyle istotne, żebyśmy my tutaj w tym naszym filmie zidentyfikowali po swoim największym bólu który dotyczy właśnie każdej ze sfer. I teraz możemy posłużyć się czterema pytaniami, które zasadniczo rozwiążą i zidentyfikują każdy problem. Pierwsze, co najbardziej przeszkadza mi w moim życiu? Dwa, jaka jest prawdziwa przyczyna? Czyli ta we mnie, w moim zachowaniu, w moim postępowaniu. Bo czasami chcemy przerzucać odpowiedzialność na czynniki zewnętrzne, ale wtedy nigdy nie możemy wprowadzić żadnej zmiany, ponieważ ustanawiamy przyczynę tego, co się dzieje w naszym życiu poza sobą, więc jesteśmy bezbronną ofiarą okoliczności. I trzy, jak chciałbym, żeby to wyglądało? Musimy mieć od razu wizję, na co możemy to zamienić. Nasz umysł nam to stworzy, ale musimy zobaczyć w nim, jak ma to wyglądać. I czwarte, kluczowe, co mogę zrobić już teraz, żeby to zmienić. To zawsze powtarzamy jak mantrę, ponieważ tylko działanie doprowadza do realnych zmian w naszym życiu. I w taki sposób możemy podejść do każdej ze strefy, dzięki czemu w każdej z nich znajdziemy tą jedną najważniejszą rzecz do zmiany, która nas boli i na co możemy ją zamienić, co po prostu możemy z tym zrobić. Bo bardzo często właśnie okazuje się, że my musimy zmienić jedno, ale to jedno nasze jakieś zachowanie, które pociąga za sobą całą kaskadę innych zmian. W skrócie mówiąc, diagnoza, wizja, akcja. I po zidentyfikowaniu właśnie tej swojej głównej przyczyny, tego swojego głównego problemu oraz znalezienie już odpowiedniego rozwiązania, szukamy narzędzi, które następnie wspierają nas właśnie w realizacji tego naszego postanowienia i odkrycia. Natomiast jak sam widzisz, najistotniejszym czynnikiem jest też ta praca mentalna, która przede wszystkim pozwala nam dobrze zdiagnozować przyczynę, bo większość ludzi troszeczkę tak ślepo podąża za innymi, nie chcąc zagłębić się właśnie we własną psychikę i no nie odkrywa tego, co tak naprawdę nas napędza. Jeżeli miałbyś zapamiętać jedną rzecz z tego filmu, to taką, żebyś nie zaczynał od tego, czego chcesz, lecz od tego, co cię boli najbardziej, ponieważ inaczej nie jesteśmy zdolni do przekroczenia tych swoich dotychczasowych ograniczeń i barier.
My musimy w tym widzieć bardzo głęboki sens i tylko my sami ten sens sobie nadajemy. Więc życzę Tobie, żebyś odkrył sens życia, żebyś żył celowo i żebyś realizował siebie tak naprawdę w życiu, żebyś się nie ograniczał, żebyś nigdy się nie poddawał i żebyś zrealizował jak najwięcej dla Ciebie dobrych celów w 2026. A jeżeli chcesz pomocy, to pamiętaj, że my też ruszamy z tym projektem od stycznia, od 11 stycznia dokładnie i też pomagamy realizować te cele. Więc zapraszam Cię serdecznie do projektu, jeżeli chcesz wsparcia. Tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie i owocnego 2026 życzę.